Obchodzimy Światowy Dzień Mediacji i w ramach tego tygodnia mediacji, które Ministerstwo Sprawiedliwości rozpropagowało, chcemy promować mediację. I dzisiaj w Sądzie Okręgowym też jest takie wydarzenie, które ma przekonać do mediacji, dlatego że, proszę Państwa, sąd aż, ale i tylko rozstrzygnie sprawę. Rzadko kiedy, a w zasadzie w minimalnym stopniu, potrafi rozwiązać naprawdę konflikt między stronami. Z sądu najczęściej jedna strona wychodzi przegrana, a tylko jedna wygrana i być może też nie do końca ma poczucie, że sprawiedliwości się nie stało zadość. Natomiast w mediacji możemy rozwiązać tak naprawdę prawdziwy, drzemiący konflikt, którego podłoże może być zupełnie gdzie indziej niż to, o co toczy się ten spór w sprawie. Dlatego właśnie bardzo ważna jest mediacja, która pozwala zachować twarz obu stronom. Każdy wychodzi z mediacji wygrany. To jest największa wartość mediacji, pozwala zachować relacje między stronami na przyszłość, pozwala podmiotom gospodarczym dalej współpracować, w rodzinie też da się ze sobą dalej rozmawiać. Ta mediacja jest bardzo ważna w sprawach rodzinnych, gdzie jeśli się nawet strony rozejdą, rozwodzą, to jednak mają dzieci, mają majątek. Są inni członkowie rodziny, którzy też tracą na tym, że nie doszło do porozumienia.
Rozwijamy się jako społeczeństwo mentalnie i jesteśmy coraz bardziej przygotowani nawet na bardzo trudne rozmowy, aczkolwiek nadal wymaga to odwagi. Czyli potrzebujemy zasobów wewnętrznych do tego, żeby spojrzeć sobie prosto w oczy, tak jak my teraz, ale między nami jest wszystko okej, ale kiedy nie jest okej, chowamy te oczy, obracamy się do tyłu, no i potrzebujemy znowu trochę taką skorupę, czy też to zmrożenie mentalne, odmrozić, spojrzeć na swoje perspektywy, zasoby i określić swój cel, po co my się spotykamy.
Jeśli 10% spraw dla sądów, tych najtrudniejszych, najbardziej skomplikowanych, wielowątkowych, zakończy się mediacją i ugodą, to to jest ogromny sukces i ogromne przyspieszenie też innych spraw, bo sędziowie nie będą musieli poświęcać tym sprawom swojej energii, czasu, zaangażowania, a inne sprawy też się będą szybciej toczyć. Dlatego my bardzo unikamy tego procentowego przytaczania tego statystycznego wyniku jako sukcesu mediacji, bo ktoś pomyśli, mediacja nie ma sensu. Jeżeli tylko 10% się ugodzi, to szkoda zawracania głowy. Nie. To jest ogromny sukces i ogromna wartość, jeśli w 10% spraw naprawdę dojdzie do zawarcia ugody, bo jeśli nie, to między tymi stronami rodzą się nowe konflikty, nowe procesy.
Młodzież próbuje zmieniać szkoły w związku z tym, że dzieje się źle w ich klasie, w ich szkole, więc tutaj jest wielkie pole do manewru, do tego, żeby mediacja się rozszerzała, czyli żebyśmy rozmawiali, nie bali się, I właśnie nie czekali, tylko po prostu wiedzieli, że rozmowa będzie nas łączyć, będzie pozwalać nam określić, że możemy mieć różne potrzeby, nie takie same, ale kiedy o tym sobie powiemy i zrozumiemy, to nie musimy szkoły zmieniać, możemy siedzieć w jednej ławce.